Witamy z tej strony Xavier w kolejnym odcinku.
I wrona.
Muszę pomacać go też. Ech.
Tego się nie da. Dobra, no, posłuchajmy, co Xavier ma do powiedzenia.
No spróbujemy wyjść stąd, no bo nie ma innej drogi. O szajse. Nie wiem, ja, ja stąd wracam.
Nic się nie powinno stać. Takiego złego. Dobra. Ucichło. <laughs>
Na pewno.
Jasne. Dobra, to...
Ej, idzie tu.
Wow! Chowaj się. Nawet nie próbuj się wychylać.
Jezus Maria.
A miałem rękę Zenka, nie?
Mhm.
Ona jest na kamieniach. <laughs>
Ale chyba Zenek był słabszy od niego, jak padł jego ofiarą.
Nie wiadomo, czyją ofiarą on padł.
No na pewno nie jakiegoś człowieka.
Może wszedł w to mięso. O, mamy farta. <laughs>
Jakoś nie chciał nas śledzić zbytnio.
Biegniesz, skradasz się. <laughs> Tak jak ja.
Skradam się, no to chyba raczej nie ma sensu.
No trochę to nie ma sensu skradać się po wodzie.
A może on jest głuchy i nie słyszy aż takich dźwięków.
No dobra, jeśli...
Hm. Gdzie on jest?
No, po prawej spróbuj pobiec. Wciskasz ten za dużo naraz.
Tak. Powinieneś to wyłączyć.
Dobra, no. Musisz biec.
Aha.
No i weź jeden kamień.
Czemu on tak krzywo jest?
Walniemy go w głowę. <laughs>
Jezu!
Zenek! No co zrobiłeś? Weź drugi kamień.
A czemu on tak krzywo jest?
O! Ja myślę...
Nie rozkminiam tego. Jak on... Co jest?
Ciśnij jeszcze raz E. Zablokowałeś chyba ten klawisz jakoś.
Gdzie tu?
No, no biegnij! On jest za tobą przecież.
O jest.
Yy, w lewo. Dobra. <laughs> No wbijaj! Wbijaj! Lewy! Lewy! <laughs>
Jezu.
Dobra, jesteśmy cali.
<laughs> Zapomniałem, jak się wbija po drodze.
Spokojnie, on tu nie wejdzie.
Wiem, no co...
On jest za głupi. A my bezpieczni.
Aha, tam u góry trzy.
A, tutaj światło, będzie miło.
Dobra.
O, no, no to ja może opowiem o tej serii, którą planuję. Vampire. <laughs> Trochę miałem błędów, jak wspominałem, ale nie zamierzam nad tym się rozpowiadać, bo to by nie miało sensu. A fabuła tam <laughs> nie będę mówił, jak się przedstawia, to już zobaczycie sami. Mm. Ale na pewno to jest gra R P G. Jest napełnione.
O, co?
Lampa była już napełniona. O, notatkę.
Co teraz?
ninth of August eighteen thirty-nine. I can't stop sweating and shaking. The warding ritual was not something of a sane mind. I did not even realize the dungeon was still in use. Alexander had his servants bring one of the prisoners, a murderer, he told me. Alexander made all the arrangements, but he said I had to perform the ritual in order to have the right effect. The shadow could be led astray by the blood of another. Killing the man would provide us precious time.
No kurde. Ale ten, ten dziennik jest tam.
A co z...
Nie tu. O.
O, było.
<laughs> A kliknij.
Ale co mogę innego zrobić? Aleksander powiedział, że musi się to dokonać. Ratuje mi życie i nie mam na to żadnych argumentów. To jest takie nieprz...
No, no to <laughs> widać.
nieprzewidywalne w tej grze, dlatego czasami mi się wyłącza. Hmm. Aha. No, nie mogłoby wszystko działać, trochę bez sensu by to było.
No i co tutaj dużo mówić, no. Używali tych więźniów, żeby cień ich na jakiś czas nie gonił.
Tak. Ciekawe, cokolwiek z nimi robili. czterdzieści cztery krzesiwa można zapalić.
Pewnie rytuały odprawiali na nich. <laughs> W ogóle nie wiadomo, dokąd mamy iść.
Słyszymy jakieś dźwięki.
To nawet Daniel może być, albo jego podświadomy głos <laughs> w głowie.
Nie wiem. E, nie zamierzam się zastanawiać nad tym zbytnio. Tam idziemy? Nie, tam chyba raczej nic nie ma.
Porozglądaj się, może coś znajdziesz. No właśnie.
Krzesiwo, krzesiwo.
Jak kiedyś się na początku myśleliśmy, że łańcuchy to Zenek, nie?
Tak.
Odgłosy Zenka.
No, w pewnym sensie solo, ale...
Ale... Dobra.
Agrippa, I need you to stay awake. Can you feel the syringe?
No, I can't feel anything. Alexander?
Yes.
Soon, I won't even be able to move, will I?
Your life is safe.
I don't doubt that. But will it be worth living?
Agrippa.
O, great.
No, wracając do odgłosów Zenka.
Ciekawe, kto to jest.
Jego odgłosem jest... Jak ty to wydajesz ten dźwięk? I wtedy robi się taki obraz, nie? Jak w tych takich anime, takie... No, tam. Jak ktoś ogląda, to będzie wiedział, o co mi chodzi. <laughs> O. E, zostawmy łopatę.
A jak spotkamy Zenka.
<laughs> Zakopiemy mu... Wykopiemy mu grób, nie? <laughs>
Ja go walnę tutaj w łeb.
Wow.
O, ciekawe. Jezu!
On żyje!
Help me.
Szajse.
Switch.
Dobra, zrób to.
Co?
Please.
Co? Aha.
Thank you. You have my gratitude.
Jest.
My name is Agrippa.
O, to on.
O.
Who might you be? Daniel? Like the prophet thrown into the lion's den?
Tak. To da.
Tell me, are you among the lions, Daniel?
Mhm.
You want to stop Alexander?
Tak.
Oh my, so Babylon shall fall, you say?
No tak, tak, bardzo dawno temu.
You worry too much. Alexander is toothless without an orb. He has one? That's, that's not very promising at all. The sanctum is basically impenetrable, but guess the white hole. It could be breached by another, but Alexander broke his, I mean, my orb, a long time ago. Really? Well, if you tell the truth, by all means, seek out the pieces of the broken orb and mend away. I believe he uses them for torture now. They practically leak madness, which is quite useful, I understand. There should be six of them. Look around the choir and the transept. You should be able to find them there.
O, a co z tobą, Agrippa?
A. Nie wiem, chyba trzeba go jakoś uwolnić, no.
Ale... Ten, on nam już podziękował.
Daniel, I hate to bother you further, but if you're really going after Alexander, would you consider taking me with you?
Czego chcesz? <laughs>
A właśnie, rozważaliśmy to.
I know it sounds ridiculous. I mean, look at me. But if you find anything concerning a man named Johann Weyer, would you please bring it to me? I believe he was working on a way to help me. A recipe for some sort of potion, a tonic to free me from this husk of mine.
W zasadzie to będziemy musieli chyba cię uratować.
Mhm.
What lever? Oh, that one. So many of Alexander's things are breaking down.
O, ona mówi o tej zepsutej dźwigni.
Maybe the other room. There are machine parts hidden all over this place. You'll find a way to fix it.
Ukryte części maszyn, no właśnie.
Aha, to chyba tu.
No. Weź sobie...
Who, me? I'm Heinrich Cornelius Agrippa.
Ja pierdzielę.
I was once quite important.
Zamknij się. O, weź skrzynię.
Baron Alexander has sustained my soul in this dead husk for years.
Baron Aleksander.
Who knows how many? Hundreds of
A,
Przypuszczałbyś, że taki koleś, co ledwo żyje.
a mi się zdaje, że Agrippa nie wygląda.
Alexander is quite impressive in many ways.
Nie przerywaj mi, no ja cię proszę. Dobra, jedno jest.
Why me? I'm the next best thing. Alexander really was none
No dobra. Y
Zmieniłem zdanie,
other
może gdzieś da jeszcze indziej będzie
ja go nie uwalniam.
You never heard of Johann Weyer?
takie coś.
Nie wiem, może wrócimy i zobaczymy.
My God, he's probably the greatest man in history.
No rozglądnij się trochę tutaj.
And you don't know him? Or is it the world who has forgotten him?
Co tu mamy?
Trudno. <laughs>
Co? Zobaczmy. Co nam właściwie powiedział?
No to... W pokoju tortur.
O.
Dwie. A my dopiero jeden mechanizm odpaliliśmy. Chyba że ten jeden będzie odpalał od razu te dwa.
Maybe. A spróbujmy.
Moim zdaniem nie powinno być tutaj zenka, bo...
Was there something else?
No właśnie.
Weyer was my pupil. My pupil.
Dobra. Nie zawracajmy sobie nim głowy.
Yes, I do take pride in that. Is it so wrong?
No, skąd my mamy wiedzieć, czy też tak?
Napełni.
Na razie pobiegam sobie tak.
Agrippa będzie nam potrzebny, ale to pod sam koniec tak naprawdę.
Być może. Tego nie wiemy, tak się domyślamy.
W ogóle to pierwsza osoba, jaką spotkaliśmy żywą tutaj, która nie ma do nas podejścia.
Tak.
W sumie Zenek nie chciał nas zabić. On taki jest.
No. Trzeba zrozumieć go.
<laughs> Ani drgną.
Ale to nie powód, żeby go zabijać. O, mamy nasze dwie dźwignie.
Dobra, jedna działa.
Działa.
To druga też.
U. O, miałem nosa.
To teraz...
Lecimy tam, tak?
Moim zdaniem... O, jest krzesiwo.
Mamy z racji, że mam mało oliwy, chyba zacznę odpalać wszystko po kolei. Tu? Nie.
Nie wiem, pobiegnij gdziekolwiek, a ja trochę <laughs> opowiem o kolejnej naszej.
Daniel, you have gone too far. I have to stop you. I can't let you proceed any further.
What? Aleksander?
I'm sorry, my friend.
Ty nam podpowiadałeś jakiś czas. Więc...
Co się stało?
Wow.
Że...
Myślałem, że to była ściana, a to takie światło.
Tak.
Tutaj nic nie będzie. Powinniśmy... Nie wiem, Agrippa może coś...
Ah, you again. You got the doors open?
No nie, nie ma nas tu.
I knew you could do it.
No czekaj, on może nam coś powiedzieć o tym, bo jesteśmy w martwym punkcie.
I found a Mithraeum once, one which had not been tampered with.
No nie, nie chcę wiedzieć.
You know Mithraism? I suppose it doesn't matter. It is an old faith, building temples out of caverns.
Czekaj, czekaj może.
The Dark Walls being the universe, and inside are its followers, humans watching the sky slowly turn. But the followers do have one thing to allow them a real sense of connection to creation. The orbs.
A, czyli o to chodzi z tym.
Niczego ciekawego nawet nam nie mówi.
Z, z tymi kulami. O, drzwi otworzyliśmy. O. O, nie ma.
Hmm.
Co my tu mamy?
O, notatka i tutaj pewnie zakończysz swój odcinek.
Tak. Save. A po notatce.
O. O, to jest to, czego on szukał.
A? Mamy to wziąć ze sobą?
No. No to...
Może.
Mhm. Przeprowadzić Agrippę.
Aha, tutaj omówię, jak mu pomóc.
Karmić go tonikiem z Paralizer Wit.
Witaj, tamte.
Trzeba to zapamiętać. Trujące grzyby powinny zastąpić paralizer, jeśli uda mi się znaleźć wewnętrzny gruczoł dużego okazu. Prezbiterium wydaje się miejscem, gdzie powinienem je znaleźć. Powinienem wówczas móc wyodrębnić ich zawartość przy użyciu odpowiednich narzędzi. Witę można wyodrębnić z krwi ludzkiej ofiary. Potrzebuję jedynie dużej jej, jedynie jej dużej ilości, by wydestylować ją poprawnie.
Zdobycie tamter.
Podczas następnych tortur. Najtrudniejsze wydaje mi się, aby istniał na tym świecie. Uważam, że wydobywają go wodni mieszkańcy Kaernik. Będę musiał zwrócić się z tym do Wajera, który być może dostarczy mi to. Przygotowanie odpowiednio powinno starczyć. A, Agripa nasz tak chciał, żebyśmy przynieśli rzeczy Wajera, bo pewnie jest lek dla niego.
No i, no i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku.
Tak. Żegna się Ksawer.
I Wrona.